Jo, siemanko, z tej strony Mati Minecraft. A dzisiaj robimy hardcore Minecraft, tak jak ostatnio. Ja chcę sobie znaleźć taką jaskinię, gdzie będzie światło i chyba tutaj będzie. I będzie żelazo albo węgiel. Na razie takie rzeczy mam. Żadne podstawowe. Mam tylko tej schodzimy. Aha. Żelazo jest. Mamy żelazo. Gdzie jest ta jaskinia? Gdzie jest ta jaskinia? O, węgiel, węgiel! Będzie mi potrzebny. Ile węgla? Aha, kilof. Mam nowy kilof. Okej, bierzemy węgiel. O, piętnaście węgla, co sobie zrobimy? dwadzieścia osiem torczy. Dużo. Teraz możemy do tych innych jaskini pójść. Okej. Pozbieramy sobie i idziemy. A, już za chwilę będzie noc, to sobie pozbieram kaktusy tam naokoło domu.
Tutaj mam farmę. Czekajcie, damy jeszcze trzy. O nie. Zombie. <laughs> Dokładnie przede mną. Idziemy szybko. Hop, hop. Hop. I przepalimy sobie mięsko. O, jeszcze żelazo muszę przepalić. Które znalazłem. Okej. No teraz mamy tutaj. To czekaj, muszę sobie mieczyk skraftować. Idziemy. O, to idziemy. A, nie ma tu niczego, okej. No, no. Ale to kopiemy się gdzieś sobie. Aha. Nie ma. Nie chcę się dalej kopać. Mam ważniejsze sprawy. Idziemy. O, woda. Potrzebuję jeszcze jednego żelaza. Na wiaderko. Są tu jakieś jaskinie? Inne. O, tutaj jest. Jest węgiel. Węgiel. Ile węgla?
Ile węgla tu jest? Jebać. Ile węgla? Połowę staka już mam, nawet więcej. Idziemy dalej. <clears throat> Niczego też nie ma ciekawszego niż węgiel, to idziemy dalej. Już to jest jedna droga. Myślałem, że to jest żelazo. Aha, nic.
Jeszcze tutaj jest. O, węgiel. Jak zawsze. Okej. No. Aha. Za chwilę już się kilof kończy. To już jest teraz czwarty dzień. Wow. Już długo jesteśmy na tym świecie. Okej, idziemy stąd. Muszę sobie wezmę. Węgiel. Na pewno. Idziemy. A kurde. Trzeba skrzynkę stworzyć. <coughs> Teraz idę po drewno.
Szybko teraz sobie. Mamy drzewo szybko. O nie. Szybko do domku. Okej. Mamy to drewno, które potrzebujemy na skrzynki. I to, które będziemy budować dom. Ale będziemy potrzebować więcej. Później. Ok, mam trzy skrzynki z tego. Kładziemy sobie je tu. Ok. No to budujemy.
Okej, tutaj będą drzwi. Wymierzamy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. dwa, trzy, cztery, pięć. Uuu, dobrze zrobiłam. Tutaj drzwi. Drewno. <coughs> Mówię wam, że nie będzie wystarczająco. Okej, no to budujemy. Chyba już nie będzie drzew tutaj. Będę potrzebował tyle drewna.
A, okej. A to zmieniam fowa, bo coś tam widziałem. No nie mogę postawić. Tak będzie ładnie wyglądać. O. No i to trzeba teraz połączyć. Ok. Drewienko. A, już nie mam drewna, kurde, no. A nie, mam.
A jedzenie. Okej. No to teraz dach. No. A. Już nie ma drewna? Ja czy tak szybko? Mówię wam, zniszczę tutaj cały las. Teraz poświęcamy po prostu na nie budowanie, tylko na cięcie drzew. Czyli zdobywanie drewna. Patyki. Okej. Ile mam? O, dużo. Aha. No to To były sześć dni Hardcore Minecraft. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!